Piotrze, ale nam dobrze poszedł poprzedni odcinek.
Poszedł, poszedł.
Jak się tak klepiemy w rękę.
Kończymy piąteczkami, a widziałem ostatnio, że polskie siatkarki nawet po pupach się klepią. Ale to może kiedyś.
Chciałeś wdrożyć takie zaawansowane.
To może kiedyś. Żony się muszą zgodzić.
Dzisiaj powiem o kulturze instant, czyli dlaczego życie to nieklikalny link.
A to mi się bardzo podoba.
Zaczynamy! Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
I Piotr Piwowar.
Codziennie o 5:30 z samego rana możecie znaleźć na tym kanale odcinek, który zainspiruje was do tego, aby ten dzień był lepszy od...
Poprzedniego perlistego. Do usłyszenia. Czyli do teraz.
<laughs> Tak. Życie to nieklikalny link.
Kiedyś słyszałem od ciebie już tą sentencję szekspirowską.
Tak. Na co dzień pomyślimy o czymś i od razu chcemy to.
Ja. Tak.
Jest tak zwana mentalność mikrofalówki.
O.
Czyli, że masz mrożonkę jakąś, wkładasz do mikrofalówki i za 30 sekund masz gotowy posiłek.
Tak.
I tak samo czasem myślimy o naszym życiu. Tak?
No próbowałem coś, ale spróbuję tam w następnej kwarcie.
Proszę, proszę.
Ja w następnej kwarcie.
Dobrze, dobrze. Wyleciało ci.
Nie hamuj się. A nie, nie wyleciał.
I ja to nazywam kulturą instant. To jest takie nawet zjawisko. Kultura instant, nawet sama nazwa Instagram.
Mhm.
Popatrz, jaka przewrotna, przewidująca, co się będzie działo. Wszystko jest nagle, instant. Wszystko się publikuje nagle. Stories nagle są, nagle ich nie ma. Nie?
No.
Widzimy nagły sukces kogoś, bo wrzuca, o, jak już tutaj żyje fajnie, a nie widzimy, co się za tym kryje, ile różnych kroków, ile lat pracy.
Dokładnie. Nie widzimy tego bałaganu z drugiej strony kadru.
Być może. No a pomijając to, że ktoś sobie wrzuca na przykład takie zdjęcia, to w ogóle nie jego, nie? Tak sobie wypożyczył jakąś furę na weekend <laughs> i to zrobił, o, jak żyje, nie?
No. No. Dokładnie.
Ja się nauczę, jak zarabiać.
Tak.
Nie słuchajcie takich pseudoguru. No i pamiętasz taki eksperyment, marshmallow experiment? Czyli to się nazywa marshmallow po polsku.
Czekaj, bo znowu mi się wojsko skojarzyło. Jak mówiłeś? Marsz?
Marshmallow <laughs> experiment.
A.
Eksperyment z cukierkiem, co dzieci tam miały takie opcje.
Tak? Pan z żółtej książki, którą dalej czytam, też wymienia ten eksperyment, czyli coś jest na rzeczy.
Chcesz go przytoczyć tak pokrótce, czy...
Były dzieci, które miały dostać cukierka i takie, które miały nie wziąć cukierka, nie?
No, czyli konkretnie dano zadanie takie, jeżeli wytrzymasz tam 10 minut, dopóki nie wróci badacz, dostaniesz drugiego, a jak nie wytrzymasz, no to nie dostaniesz.
O to chodziło. Tak. Dostajesz drugi.
No i...
U ciebie w domu myślisz, że uda się...
Ale...
Dochodzi ktoś do drugiego cukierka u ciebie? U mnie żadna dziewczynka by nie...
Czy zjada? Że zje? Nie wiem, nie robiłem takiego <laughs> testu.
Że jedzie na pierwszym. Spróbuj, kurka.
No.
Ja kiedyś spróbowałem z moimi dziewczynkami. Jadą od razu.
No, ale wyniki tego badania są ciekawe, bo stwierdzono, że dzieci, które potrafiły sobie odroczyć tą gratyfikację, w przyszłości osiągały większe sukcesy.
Tak. No.
Czyli już mają takie predyspozycje za małego wieku, że potrafią sobie tak dyscyplinować się troszeczkę, nie?
Ma to sens, ma to sens. Tak. I kalkulować.
Tak.
Czyli są takie wyrachowane te małe dzieci, nie?
Mhm.
Bo myśli sobie, druga mamba, jak nie zjem pierwszej mamby, nie?
Trochę tak. No ale jeżeli chcemy rachować w swoim sukces, dobrze, nie?
Ale nie, nie, to jest... Tak, tak, tak.
Uciekać się, być sprytnym jak lisy.
Mnożyć. Tak.
Przebiegli mamy być.
Tak. A łagodni jak gołębie.
No właśnie, więc wracając do tego motta, życie to nieklikalny link, zastanówmy się, w których sferach życia traktujemy jako klikalny link, że klikniemy coś i no, od razu nam się pojawia odpowiedź.
Tak. Mhm. No bo dzisiaj rano na przykład przyszedłem do biura, ty byłeś taki nabuzowany tą energią, czyli już coś wypite było albo palone, tak sobie myślę, albo pobiegane?
No. Palone nic.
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 Czyli wypite. <laughs> Michał,
Woda z rana najlepsza.
idziemy do kuchni, kawka. No nie? I normalnie trzeba by w ekspresiku, chwilę by to trwało.
Mhm.
Kołnierzyk ten taki pergaminowy, przygotować kaweczkę i tak dalej. A ja co?
Mhm.
Rozpuszczalna cynamonik, instant.
Instant. Instant coffee.
Problem polega na tym, że poszedłeś w tym kierunku i dałeś się zwieść.
Dzisiaj Piotr poczęstował mnie swoją instant coffee.
Rozpuszczalne espresso, tego jeszcze Włosi nie znają.
Rozpuszczasz mnie. Całkiem niezłe.
Taki spryciarz porany.
<laughs> Na szybko.
No nie, ale jest rzeczywiście tak, no bo to w wielu dziedzinach, no nie?
Tak.
Nawet kawka, no to jedzenie, te wifony takie, no nie, o których mówiłeś ostatnio, że się nimi tak zajadasz.
Mhm. Mhm.
To wszystko jest właśnie takie...
Wszystko. Transport musi być szybki. Od razu możemy się gdzieś dostać z miejsca na miejsce.
Tak.
Te hulajnogi można wypożyczać. Wszystko jest instant. Chcesz tu, chcesz mieć tam, od razu dostajesz.
Tak.
I to powoduje, że trudniej jest nam się skupić na tych żmudnych rzeczach, czynnościach, które niestety w życiu też trzeba robić.
Tak. I teraz jest sytuacja taka, o tym super rozmawia Simon Sinek, to łatwo można znaleźć w internecie, nie? Bo on mówi, nie jesteśmy skłonni do tego, żeby poświęcać czas na te rzeczy takie istotne, a wszystko, co ważne w naszym życiu, wymaga czasu.
Mhm.
Związku nie da się wybudować instant, sukcesu w pracy nie da się wybudować, więzi z żoną nie da się wybudować instant.
Mhm. Mhm. No tak. Mhm. No, nie możesz się oświadczać na pierwszej randce.
No zresztą, jakby to powiedzieć, klikiem się nie da, no nie?
To wymaga czasu.
A tu każdy by se chciał kliknąć, no.
Już mieć żonę <laughs> na klik.
<clears throat> I mieć żonę. No.
Także każda sfera życia wymaga czasu. Pamiętajmy o tym. No i zdiagnozujcie te wasze klikalne linki. Która sfera życia wymaga dzisiaj troszeczkę dłuższego zwrócenia na to uwagi, rozplanowania procesu na te drobne czynności, które skumulują się na ten efekt.
Mhm.
Dajcie znać w komentarzu, jakie waszym zdaniem są najczęstsze klikalne linki w życiu. Być może to będzie korzystne, żeby ktoś sobie popatrzył na to, przeczytał i stwierdził, to dotyczy właśnie mnie.
Albo jaki ostatnio proces, który zwykle robiliśmy instant, jak ta kawka rozpuszczalna, udało się wam wydłużyć i nim delektować.
A jeżeli zadanie jest za długie, to napiszcie.
To po prostu napiszcie: lubię Michała.
<laughs> Bo lubię.
Dobrego dnia.
Cześć.